Rozdział dwudziesty dziewiąty. Pętla przy końcu świata. W tamtym okresie czterech lat od powrotu ze szpitala mój stan się tylko pogarszał. Z każdą falą powtarzającego się cyklu. Grzech, ataki złego, wykorzystujące moje słabości, obwinianie za to Boga, pogarszanie stanu przez brak oparcia w wierze, presja na rodzinę, pogarszanie relacji, uzależnienie, pogarda wobec siebie, myśli samobójcze, nawracanie się poprzez sakramenty, polepszanie sytuacji, nabranie pewności siebie i chęć odbicia sobie ciężkich czasów poprzez używki, grzechy powodujące ataki złego i tak dalej. Komentarz Ducha Świętego. Cytuję. Bóg pragnął Tobie pomóc, ale nie był w stanie, ponieważ ciągle wracałeś do grzechu. Nie mogliśmy do Ciebie dotrzeć przez to, jakie zasady panują na świecie. Koniec cytatu. Teraz, kiedy czytam to po latach, przychodzą, <clears throat> przychodzą mi myśli, które przyrównują ten okres mojego życia do tego, co może wydarzyć się w czasie wielkiego ucisku, w czasie apokalipsy, w którym ludzie będą żyli w wielkim napięciu, nie radząc sobie ze stresem i chaosem wewnętrznym i zewnętrznym. Będą uciekali do szukania zapomnienia w używkach, seksualności i tym wszystkim, co daje im chociaż chwilową ulgę, której nie znajdą w opieraniu się na religii. Tak jak ja będą oskarżali Boga o to, że ich, że ich stan i stan świata jest spowodowany karą Bożą. Tak jak ja będą obwiniali wszystkich wkoło o przyczynia się, przyczynianie się do ich nieszczęścia, co tylko będzie pogarszało ich relacje. Takie myślenie i destruktywne działanie tylko pogarszało mój stan, prowadziło poprzez szatana do piekła na ziemi, co powodowało, że szukałem ratunku w myślach samobójczych. To wszystko będzie źródłem zła i cierpienia u innych ludzi, nie dających sobie rady w tym chorym świecie, nie opierających swojej nadziei na polepszenie życia w Chrystusie, jedynym Zbawicielu, który może wyciągnąć człowieka z takiego piekła, i na Kościele katolickim, który jako jedyny może doprowadzić człowieka do komunii z Bogiem. Co radzi Duch Święty w takich okresach? Cytuję. Bóg pragnie, aby wszyscy ludzie pamiętali o tym, że to szatan jest odpowiedzialny za zło, które spotyka ludzi, na które ludzie się otwierają poprzez grzechy. Jeżeli ludzie uświęcaliby się w sakramentach spowiedzi i Eucharystii i wiedzieli, że to nie Bóg jest odpowiedzialny za zło spotykające ludzi, wtedy nie dochodziłoby do takich sytuacji, jakie spotkały ciebie, czyli nie stawiałbyś presji na żonie, przez co nie straciłbyś z nią więzi, nie doprowadziłoby to do twojej sytuacji, której ratunku szukałeś w śmierci. Amen.
W kwestii wielbienia to bardzo ważne jest to, aby w takich okresach ucisku pamiętać o wielbieniu Boga, który pragnie prowadzić ludzi do tego, co najlepsze, wyprowadzając ich z kłopotów. Wielbienie Boga w okresie wielkiego ucisku będzie też sposobem na to, by nie poddawać się beznadziei, a pamiętać o tym, że Bóg pragnie zabrać wszystkich ludzi z dala od tego cierpienia, w ciele i duchu, a nie chce, by ludzie tak cierpieli. Amen. Koniec cytatu.